Ja pierwszy, tak? <clears throat> Gratuluję trenerowi Czerwińskiemu za prowadzenie dzisiejszych zawodów, bo one były naprawdę trudne. Polonia zastosowała taktykę przyczepnego toru i można powiedzieć, że prawie, prawie się to im udało. W pierwszej fazie troszeczkę było zaskoczenia, a potem już było dość normalnie. Jest inna nawierzchnia, trochę więcej sijenitu. Jakby miało być to zaskoczenie, wyszło dla nas z korzyścią. Cieszę się, że wygraliśmy, że <clears throat> zdobyliśmy następny punkt. Teraz nas czekają bardzo ciężkie mecze. Mam nadzieję, że tutaj żadnych podtekstów nie będzie. Wygrał sport i tak należy to rozpatrywać. Jeździłem 16 lat dla tego klubu, teraz jeżdżę dla innego, także proszę wybaczyć i nie szukać żadnych jakichś tam nieporozumień. Cóż mogę więcej powiedzieć? Tak naprawdę żałuję, że wczoraj silnik się popsuł w tak znakomitej formie i ja również także żal mi tych 3 punktów, a może i zwycięstwa w Cardiff.
Panie przyjdzie tak?
Teraz będę musiał czekać co najmniej rok, żeby to powtórzyć. Mogę się pochwalić, że 100% jest włożone w sport, w żużel i efekty są. Cieszę się najbardziej z tego, że nie zawodzę mojego klubu i moich kolegów. Dzisiaj wiemy, że Niki pojechał do szpitala i miał prawdopodobnie lekki wstrząs mózgu, także cieszymy się, że ta jego praca nie poszła na marne i potrafił w przedostatnim biegu przywieźć 5-1, co dało nam jakby szansę zwycięstwa i z tego się najbardziej cieszę.
Podsumowanie meczu ze strony bydgoskiej Polonii. Poproszę trenera Jacka Woźniaka.
Na początku gratuluję tutaj kolegom zwycięstwa. Chciałbym podziękować toromistrzowi Andrzejowi Wyrąbkiewiczowi, który wykonał dobrą pracę, tutaj trzydniową pracę w przygotowaniu toru. Akurat tutaj zauważyliśmy, tor był inaczej przygotowany niż zwykle. No znowu po raz kolejny zawodzą któreś ogniwa mojego zespołu, tym bardziej to dzisiaj był to Antonio Lindbäck i Robert Kościecha. Reszta w miarę walczyła, można więcej było się spodziewać od Walaska. Chcę pochwalić tutaj naszego młodzieżowca Szymona Woźniaka, który nie trenował na tym torze, bo nie miał takiej możliwości. Jechał przyzwoicie, zdobył 8 punktów i znowu musiałem korzystać z jego rezerwy taktycznej, czyli Szymonem zastępować innych tych słabych seniorów. No, także trudno tutaj wygrać zawody przy tak wyrównanym zespole gości. I myślę, że no, po raz kolejny zawiedliśmy kibiców, ale walczyliśmy do końca. Trudno, nie udało się. Nie składamy broni, jedziemy dalej, bo jak powiedziałem to kilka spotkań wcześniej, będziemy walczyć do samego końca.
Szymon, jak tobie się walczyło dzisiaj na tej przyczepnej nawierzchni, trochę innej niż zawsze w Bydgoszczy? No, tym bardziej, że trener mówi, że nie miałeś możliwości trenować.
No tak, niestety w piątek nie było mnie w Bydgoszczy, byłem na zgrupowaniu kadry w Gdańsku. Nie miałem okazji potrenować na tym torze, ale cieszę się, że tutaj pan Witek Gromowski, nasz mechanik klubowy, wykonał taką świetną robotę i tak można powiedzieć w ciemno dopasował moje silniki, jechało mi się bardzo dobrze, byłem bardzo zadowolony z postawy sprzętu. Jedyne tam braki punktowe w niektórych biegach to mogę tylko być wściekły do siebie, ale ogólnie jestem bardzo zadowolony ze swojego występu. Z meczu na mecz coraz mniej cieszą mnie te dobre moje wyniki indywidualne, no bo tutaj jednak się ścigamy o punkty drużynowe i liczy się wynik drużynowy.
Pytanie do trenera Czernickiego.
Dawid, proszę bardzo.
Dawid, jak Dawid ocenia dzisiejsze spotkanie ze swojej perspektywy?
What the meeting,
Zdobył 7 punktów i bonus.
No, thank you.
the track and the team.
I dwa bonusy, przepraszam.
First it was a little bit a surprise.
Dwa bonusy.
The track was grip today, and I was happy. It suits me very well, and I think we all do a really good job in the team, and we try to work together as a team. And I mean, Bydgoszcz do a very good job today, but we're fighting back and we're winning this match, and I'm very proud and for the team.
No, dobra praca, wiadomo, całej drużyny, wszystko wiadomo.
Każdy wie, o co chodzi.
Czy jest zdrowy już, bo widzę, że jeszcze ma opaskę
Is good on the hand, 100% on the.
na barku.
On zawsze powie, że jest.
Aha, no tak, jeździ to jest. No to teraz, trenerze, jak widoki na wielki finał, bo tak dzisiaj wygląda to wszystko z Unią Leszno. Jeszcze macie mecz w rundzie zasadniczej z nimi teraz, wiadomo, ale prawdziwe jeżdżenie zacznie się w play-offach, prawda? Jak pan widzi te swoje tutaj możliwości drużyny swojej?
Pierw wykonaliśmy ciężką pracę w tych anormalnych warunkach, można powiedzieć saharyjskich, i drużyna Polonii Bydgoszcz i mój zespół. Dlatego mojemu zespołowi dziękuję. Przygotowaliśmy się na twardy tor, bo żeśmy się już najeździli na przyczepnym torze dość w Gorzowie i jestem bardzo wdzięczny zawodnikom za tą pracę, którą żeśmy wykonali w Gorzowie przed tymi meczami, które były u nas. I mam tą świadomość, że czy tor zaskoczył?
No właśnie.
Może trochę zaskoczył, ale byliśmy w sumie zadowoleni. Chociaż nie ustrzegliśmy się kilku takich błędów taktycznych, zwłaszcza ten bieg dziewiąty, gdzie David z Tomkiem Kapińskim znakomicie rozegrali start, wejście w łuk i później na szczycie no, troszeczkę taka niefrasobliwość i z 5-1 dla nas zrobiło się 5-1, 5-1 dla gospodarzy.
Tor przyczepny. Ja lubię tory przyczepne, ale od krawężnika do ogrodzenia. Tu troszeczkę było takich można powiedzieć, torowisk jakichś jak w Żninie na kolejce wąskotorowej.
Ścieżek, tak? O.
O, albo jedziemy tak, żeby można było zaatakować i z krawężnika, i z płotu. I wtedy jest to, można powiedzieć, bezpieczny tor, a na kolejkach to jest, można powiedzieć, bardzo, bardzo no, niebezpieczna sytuacja, no bo raczej preferował tor tutaj akcję przy krawężniku praktycznie w każdym biegu. Jedynym, który tutaj zrobił akcję po ogrodzeniu, to był Tomek, ale Tomek to jest całkowicie inna historia światowego żużla i polskiego żużla.
No wiadomo. Inna bajka.
No cóż mogę powiedzieć, nie myślimy na razie o meczu finałowym, bo czeka nas ciężka praca w tygodniu.
Po drodze.
Jeszcze jest daleka droga i chciałbym, żeby ta forma, którą moi zawodnicy prezentowali w niektórych biegach i niektórych jeszcze meczach, była ustabilizowana na takim poziomie, który by zadowalał nam walkę o medale. A czeka nas ciężki mecz z Wrocławiem. No i później jeszcze pojedziemy sobie na deser na koniec rundy zasadniczej do Leszna. Ale powiadam jeszcze raz, wszystko się rozstrzygnie, trzeba maksymalnie być zmobilizowany, skoncentrowany na to, co będzie w play-offach.
Tomcze, jeszcze jedno pytanie tak oficjalnie. Czy wiesz już, jaka przyczyna była tego elektrycznego, czy jeszcze nie? Po prostu, no, że prądu tak zabrakło, to trudno powiedzieć. Nie mieliście czasu, żeby to...
Są dwie wersje, albo prąd, albo łańcuszek, ale wydaje mi się, że prąd.
Aha, aha.
Na pewno krany były otwarte, także jak ktoś myśli. <laughs>
No, nie, ja wiem, że to wy po 8 razy sprawdzacie, nie?
Nie. Krany były otwarte.
Jacek, teraz wszystko, nie wszystko jest w naszych rękach, jeśli chodzi o wyniki, nie? Bo my musimy, powiedzmy, zdobywać punkty dalej, ale jeszcze musimy patrzeć na wyniki innych drużyn. Jak oceniasz tą końcówkę tej rundy zasadniczej? Jakie szanse widzisz?
No, na tą chwilę nie wiem, jak tutaj się ułożyły następne mecze. W tej kolejce Falubaz wygrał, podejrzewam, Tarnów wygrywał.
Znaczy Falubaz wygrał i Tarnów wygrywał. Także Tarnów, także nie, dla nas niedobrze.
No, czyli nie jest to optymistyczna sytuacja dla nas i uważam, że musimy się po prostu skoncentrować jeszcze na tych meczach, które nam zostały i jedziemy dalej, ale na tą chwilę nie jestem w stanie powiedzieć tak, czy jeżeli coś przegramy, czy to będzie miało znaczenie, lub wygramy wszystko do końca, czy to też będzie miało jakieś znaczenie na zajęcia 6. czy 7. miejsca.
Co by nie mówić, no lidera brakuje, nie?
W tej chwili nie jestem w stanie nic na to.
Sajfutdinowa, no to jego punktów brakuje, no co by nie mówić, nie?
Tak, tutaj brakuje jego punktu, właśnie jak pan Jurek mówi, bo no, zawodzą te ogniwa, o których mówiłem wcześniej, jak nie Lindbeck, to Kościecha, jak nie Kościecha, to Walasek i bez przerwy, jak nie Walasek, to Jonsson.
No, oczywiście.
Tak, i bez przerwy kogoś tych punktów brakuje. No, Gdybyśmy mieli Sajfutdinowa, sytuacja by była zupełnie inna, ale to jest tylko gdybanie. Wszyscy wiemy, że tak i tak jedziemy bez niego i musimy sobie radzić bez niego. Nie jest to, z jednej strony jest to usprawiedliwienie tylko częściowe, powiem, drużyny.
Proszę Państwa,
Dziękuję.
Mogę jeszcze coś? Bo Szymon wygrał dzisiaj z Tomkiem.
proszę, proszę.
Tomek 18 sezonów w Ekstraklasie, Szymon 2. Tomek, myślisz, że to jest osoba, która może cię w przyszłości w Polonii zastąpić, być taką ikoną?
Ja myślę, że jest tylu młodych zawodników, którzy <clears throat> zaczynają jeździć, że jest gama. No, myślę, że jakaś część z tych zawodników młodych, którzy teraz wchodzą, mają po 17, 18, 19 lat, czy oni chcą, czy nie chcą, muszą zastąpić nas.
A w Polonii jest jeden taki człowiek na tą chwilę chyba, nie?
Znaczy, wiem, no chciałbyś, żebym odpowiedział, gama jest zawodników i oni muszą nas zastąpić, także jest i Bartek Zmarzlik, i Paweł, i...
Nie, mi chodzi o Polonię, konkretnie tylko o Polonię, nie tu wiesz.
Ale ja, przepraszam, no tutaj trener, ja jestem bardzo delikatny w tych.
Szacunek dla zawodników, którzy jeździli w takich warunkach.
Dobra, dziękujemy.
Gratulacje.